Witajcie kochani na moim kanale. A ja dzisiaj oto przychodzę do Was z takim tutaj pakiecikiem. I co? Mamy do zdrapania sześć zdrapek po pięć złotych, do tego trzy po dziesięć, po dwadzieścia, po dwadzieścia pięć. I jak zawsze życzę miłego oglądania. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, o dzwoneczku, żeby Wam się wyświetlały filmy, oczywiście, co nie? A my co? Sprawdźmy, co mamy tutaj w tych zdrapkach. Oczywiście cały czas konkurs leci na tysiąc subów. Ten, kto da suba, napisze komentarz, uczestniczy automatycznie w konkursie, co nie? I dziesięć procent z każdego tutaj do pewnej sumy idzie do słoika i potem zostanie to wylosowane, co nie? To mam nadzieję, że każdy to tam obczaił sobie, co nie? To co? Zaczynamy drapać. A jeszcze chwilę. Dzisiaj mam oto taką niespodziankę fajną dla Was i zobaczcie, mamy nowy sprzęcior. Patrzcie jaki. To jest nowy drapak świecący. Haczka babci nazwę go. I zobaczymy, co on dzisiaj pokaże. Dobra. A my zabieramy się do drapania zdrapek o pięć złotych. I na pierwszy ogień wchodzi tutaj premia. Mamy siedem pól do wydrapania. Interesują nas dwie takie sam, dwa takie same symbole. I co? Mamy kwiatek. Tutaj taką w drugim. Takie symbole. Następnie mamy takie symbole. Czyli jest wygrana. Mamy dwa serduszka. Poczekajcie, przestawię ten. Przestawię tutaj automatyczny ten. Zobaczymy, jak na tym będzie. A na tym. Dobra. Czyli mamy tak dwa serduszka. I w następnym czwartym polu też jest wygrana.
W piątym. Różne widzimy tutaj symbole w szóstym okienku. Wygrana następna, czyli mamy w tej chwili raz, dwa, trzy razy wygrana i na samym dole winogron. Dobra. To co, sprawdźmy, co mamy w grze trzeciej. A tu wygraliśmy, uwaga, pięć złotych. Następnie mamy w grze czwartej pięć złotych, jak i w grze szóstej pięć złotych, nie? No to co? Cudownie. Zdrapeczka na prawo. A my przechodzimy dalej do tej oto siódemeczki. I tu jest szybka piłka. Dwa pociągnięcia i będziemy wiedzieć wszystko. Dobra. I na ta oto zdrapeczka z numerem trzydzieści jeden, a w środku mamy czternaście, szesnaście, dziewiętnaście, osiemnaście, trzynaście i dwadzieścia. I szybkie pociągnięcia u góry. I co? Ciągniemy. Jest wygrana. pięć złotych na dole. Haczka babci nieźle drapie. Ściąga wszystko, co jest możliwe na drodze. Sami widzicie, co nie? Ledwo uratowałem tą zdrapkę. <laughs> siedem wygrana na prawo. No. Mam nadzieję, że się seria zdrapaków Wam podobała moich, co nie? Oczywiście to nie koniec. I gra pierwsza. Różne. Serduszko. Interesują nas te same symbole. A takie były wygrane w razie czego. I na lewą stronę. dwadzieścia cztery, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, cztery, osiem. I tu cytryna.
I tutaj garnek i różne szczęśliwe, a w wygrywających liczbach mamy czterdzieści osiem, jak i dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa, liczba dwa, czterdzieści dziewięć, osiemnaście, czterdzieści pięć, sześć, czterdzieści sześć. Dobra, kręcimy dalej. szesnaście, osiem, trzydzieści dwa, liczba siedem, do tego czternaście, jak i trzydzieści dziewięć i na samym dole mamy czterdzieści sześć, czterdzieści dwa, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem i dwadzieścia dziewięć. Zdrapencja puściutka i kontrolne. Zgadza się wszystko. Ok. To co, sprawdźmy, co mamy. Interesuje nas plik albo siódemka. Góra taka. Plik albo siódemka. Drugi rządek taki. Plik albo siódemka. I na dole wszystko różne. Dobra, odkładamy. A w tej oto zdrapce na dobry rok mamy oto takie wygrane. I kwiecień. Interesują nas takie same sumy. Różne, jak widać. pięćdziesiąt tam było. I na samym dole listopad, grudzień i gwiazdka w premii, jak i łyżwa. A w tej oto zdrapce w bonusie mamy taką sumę albo symbol i wygrywające liczby. Proszę bardzo, to są nasze wygrywające liczby. I w pierwszym rządku siedem, osiemnaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia siedem, czterdzieści jeden. Następnie mamy trzy, dwadzieścia osiem, jak i osiem, trzynaście, dwa, Do tego mamy czternaście, trzydzieści dwa, liczba trzydzieści, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia dwa, a niżej czterdzieści dwa, dziewięć, czterdzieści pięć, cztery. Na samym dole mamy takie oto liczby dziesięć, dziewiętnaście, trzydzieści trzy, nie ma takiej liczby, trzydzieści osiem i ostatnia dwadzieścia cztery. Na deser wjeżdża na stół oto ten świąteczne odliczanie. Zdrapeczka z numerem dziewięć. Mamy dwadzieścia cztery okienka i pierwsze okienko nam daje łyżwę, drugie okienko nam daje piernik, trzecie czapeczkę, czwarte szyszkę. Tutaj kartę widzimy. Pod szóstką mamy kominek, jakże podobny do prezentu, trąbka, skrzat, gwiazdka i bucik pod jedenastką. Tutaj aniołka pod trzynastką, kula pod czternastką, bałwanek pod piętnastką, pod szesnastką mamy łyżwę, jak i sople, renifera, lizak, świeca. A na samym dole w tych budkach mamy choinkę, ciuchcia, dzwonek i w polu dwadzieścia cztery, uwaga, stroik. A my ten zdraping zakończymy oto tą sumą dwadzieścia złotych. I co? Trzymajcie się. Hej, do następnego razu.